Siema! Z tej strony Szołtaniaki dwa tysiące. A dziś jesteśmy znowu w Ursusie. A co robimy? Wozimy sobie obornik pod kukurydzę. Yy, co ja tu więcej powiem? Rozrzutnik polski chyba, ale nie jestem pewien. No, włączył się wałeczku. O, no i dobra. Jeździmy, a nie, w sumie jedynką za szybko jest na szybkich. Jeżdżę dwójką na terenowych. Yy, wiecie, żeby grubiej nawalić, żeby więcej by, lepsze było działanie. A tam zresztą gnoju mi nie szkoda, więc wiecie jak to jest. Obornik, yy, co obornik? Yy, rozrzutnik obornika pięć ton może, nie ma pięciu ton, cztery tony może ma. Wożę sobie osiemdziesiątką, bo mi się nie chce sześćdziesiątkami robić. Tata mi ładuje. No i se wożę gnój, obornik, jak to każdy inaczej mówi, ale będę mówił obornik, żeby nie było. Yy, od kilku dni, no, przez, w sumie przez dłuższy czas już nie pada. Sucho się robi. Ale co zrobisz, takie jest, takie jest życie rolnika. He, taki śmieszek. Yy, no i co ja tu mogę więcej powiedzieć? Obroty półtora tysiąca, nawet niecałe. No i się obornik wozi. Co tu jeszcze powiedzieć? A, wracając do tej pogody, sucho. Nie wiem, czy dobrze będzie się orać, ale mam nadzieję, że się zaorze. Pewnie dzisiaj to założę, bo w całej części tego kawałka, co widać, że kukurydza była, to nie będę orał. Yy, woził obornika, co ja gadam. Yy, pewnie wywiozę taką krótszą część, bo to jest krótsza część. To pewnie tą zagnoję dzisiaj. I pewnie do wieczora będę orał, żeby wiecie, nie tracić tych yy, składników azotu, czy kto tam jak to mówi. Powiecie może za szybko, ale ja wolę zaorać i mieć spokój. Bo dziś jest sobota, jak to mówią, sobota, śmierdząca robota, akcja obornik. I chcę na niedzielę, żeby nie leżało przez niedzielę, całą niedzielę będzie leżeć i wiecie. Niby teraz nie schnie, ale wiecie jak to jest. O, i tak o, co tu jeszcze powiedzieć? No, kukurydza złożona już dawno. Tam niedawno, no bo filmiki tak szybko się nie pojawiają.
Będę wam starał się co tydzień filmiki wrzucać, ale zaraz robot, robota się skończy. W zimę na pewno będzie mniejszy prze, będzie przestój na kanale, mniejsza aktywność. Bo to wiecie, jak to jest w zimę z tą robotą, nie ma roboty, szczerze mówiąc, tylko w oborze przy opatrunkach, przy zwierzętach, czyli nie ma zbytnio z czego nagrywać. Ale może coś tam wymyślę i coś wam jeszcze będę dogrywał, żeby było coś na zimę, co jakiś czas wrzucić na ten kanał. No i tak o. No i co ja tu więcej powiem, no. Nie wiem, co tu mówić. Obornik się fajnie wozi. No jak to mówią, jak wcześniej wspominałem, śmierdząca robota, ale trzeba zrobić. O, rozrzutnik fajnie, na razie się nie psuje, odpłukać, żeby się nie popsuł. No i trzeba wozić. No i co tu, obornik wywiozę, orka na zimę. No i będzie po robocie. I będzie już można mówić fajrant na zimę. I cała zima wolna. Tylko jak wcześniej mówiłem, opatrunki przy zwierzętach. Ale to wiecie, jak to jest i ciągle się powtarzam, nie będę już tu chyba więcej obi obijał w bawełnę. O, jakoś trochę więcej się naładowało <coughs> tego obornika. No i dobra, co ja tu więcej powiem, nie wiem, co tu wam więcej mówić. Dobra, dzięki za uwagę, do kolejnego, cześć!